Witam. Sączenie próżniowe jest o wiele szybsze i wydajniejsze od zwykłego, tradycyjnego sączenia grawitacyjnego, które się składa z lejka, kolby i sączka. Zestaw próżniowy składa się z kolby ssawkowej, lejka Buchnera i sączka. Do powstania podciśnienia ja używam pompy wodnej, która działa na zasadzie zassania wody do układu, potem zassaniu powietrza i powrotu do pojemnika. Ja zaprezentuję sączenie na przykładzie świeżo strąconego szczawianu żelaza dwa i zobaczymy, jak to wygląda. Ostrożnie nalewamy szczawian, tak aby nie naruszyć sączka. Momentalnie sączenie już zachodzi. Woda zostaje odessana z osadu. Tak jak wspomniałem, ten układ jest o wiele wydajniejszy i szybszy, na pewno też wygodniejszy od zwykłego, tradycyjnego sączenia grawitacyjnego.